Answer to the question, but this time I'm gonna be quiet. Quiet this time.
Cześć, witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj mamy wtorek, trzynastego października. I tak sobie pomyślałam, co Wam tu pokazać. I tak sobie tu siedzę i patrzcie, mam szal, taki szal kupiłam sobie na Allegro. Chciałam już taki w zeszłym roku, no ale jakoś, jakoś nie kupiłam. I zamówiłam sobie z Allegro. Myślałam, że to będzie szersze, no ale moja wina, bo nie doczytałam aukcji. Za to jest dosyć taki, o, zobaczcie, długi. Więc mam nadzieję, że jakoś będzie szło go jednak założyć, żeby to wyglądało w miarę. Teraz to wygląda okropnie, wiem. Ja jestem w grubszym swetrze, bo jest dzisiaj zimno, a chciałabym wybrać się do Biedronki i prawdopodobnie do Pepco, bo jak szukałam ostatnio tych welurowych dresów, tak oglądałam teraz na kanale Entliczek Świetliczek, że Kinga właśnie była w Pepco i pokazywała właśnie te, mm, że są te dresy. Bodajże one były takie y, bordowe. No nie wiem, może dzisiaj mi się uda, to zobaczę sobie, czy są w jednym Pepco. Ale jeszcze dam cynk do mojego kuzyna, który chodzi do szkoły właśnie i niedaleko jest Pepco i będzie mógł mi zobaczyć, bo się tyle razy oferował. Jak Monika coś będziesz chciała, to daj znać, ja pójdę ci zobaczę, no więc jest okazja, niech idzie chłopak, co się przyda, nie? Do pożytecznych rzeczy, bo przecież dres jest najważniejszy. Yy, dobra, tak pół żartem, pół serio. Yy, chciałam Wam pokazać zamówienie z Sinsaya. Chciałam zrobić osobny film z haulem. Tu mam kilka rzeczy. Ale powiem Wam, że praktycznie wszystko jest na mnie za duże. Ja nie wiem, nieraz L ka jest dobra, nieraz jest S ka dobra, nieraz jest M ka dobra. No ale że teraz nie chciałam iść do sklepu, mówię, zamówię sobie L-ki, to będą swetry, będzie fajnie, wiecie, będę miała większe i, i, i w ogóle będzie ok. No i wszystko jest za duże, także będę musiała wszystko oddać, więc stwierdziłam, że bez sensu jest nagrywać mm, osobny haul. Pokażę Wam tak na szybko, może kogoś coś zainteresuje i sobie zajrzy na stronę, bądź szukał podobnej rzeczy. Także najpierw pokażę Wam, co kupiłam mojemu mężowi i to jest jedyna rzecz z całego zamówienia, którą zostawiam. Tutaj dzwoni mi ta bransoletka. Ehm, bo jemu ta koszulka się podoba i jest dobra, a jeszcze nie miał nigdy z Sinsaya i chcemy sprawdzić, jak to wygląda jakościowo. Niby jest sto procent bawełna, także no, tak. Taka to biała koszulka z takim jedynym tutaj na środku nadrukiem. Rozmiar L i cena dwadzieścia, no dziewięćdziesiąt, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Także zostawiam, zobaczymy, jak te męskie koszulki się sprawdzą. Mówię, jedyna rzecz z całego zamówienia, która zostaje. I teraz pokażę Wam to, co ja tutaj mam. To jest ogólnie spódnica. I ta spódnica jest na mnie dobra, ale nie czuję się w niej dobrze, więc ją oddaję. Wygląda w ten sposób. Na dole ma falbanę.
Tutaj jest taka owiązana, tylko z jednej strony, z przodu. Tutaj są takie o przyszyte paski. I tak się prezentuje. O. No ale jak mówię, nie czuję się w niej dobrze. Rozmiarowo jest ok, ale nie. I ona kosztuje czterdzieści złotych bez grosika. Więc jeżeli komuś się podoba i lubi taki krój, bo wzór jest naprawdę piękny, no to polecam sobie zamówić. Materiał też jest spoko. Następna rzecz, która jest w ogóle największa z nich wszystkich na mnie, to jest taki biały półgolfik z takimi złotymi guziczkami. No jest ładny, ale zobaczcie, jaki on jest wielki. No na mnie jest znacznie za duży, więc nie będę sobie zostawiała aż tak dużych rzeczy, bo wygląda w tym jak w worku. Ym, I cena tego swetra to czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc pięć dyszek. Materiał jest fajny, milutki, no ale jest on za duży. Tu jest tak zakończony i na dole również tak samo, więc no niestety. Chociaż ten sweter, co mam, też jest dosyć duży. No ale go kupiłam dwa lata temu w H i M, ale w Stanach, w Stanach Zjednoczonych. I ja sobie go wkładam trochę w spodnie i on zupełnie inaczej leży, bo on w ogóle jest taki trochę over, oversize'owy, a, a, a to no nie bardzo. Tutaj chciałam sobie taką zwykłą bluzkę na co dzień za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale też leży tak nie bardzo na mnie, mimo że nie wygląda na taką dużą, ale tu w ramionach to jest taki prążkowany materiał i takie tutaj guziczki na dekolcie ma. O, ciemne. No ale po co mam brać coś, w czym nie czuję się i nie wyglądam. Następnie jest znowu taki półgolfik w kolorze kaki, khaki, kaki. No wiecie, o co chodzi. Cena to również pięćdziesiąt złotych bez grosika i co w nim jest, oprócz tego, że jest w takie również yy, prążki, to tak są rękawki zakończone z trzema złotymi guziczkami. No i też tutaj w ramionach u góry nie leży dobrze, więc no nic na siłę. I ostatnia rzecz, którą też mówię, będzie super, będzie miodzio, no i jest też za dużo w ramionach tak dosyć, więc no to jest taki sweterek biały, również w prążki, nie wiem, co mnie wzięło na te, na te prążki. O, fajny dekolt ma. No, no niestety. czterdzieści złotych bez grosika. Jeszcze chyba były inne kolory z tych wszystkich w ogóle yy, ubrań, oprócz chyba spódnicy. Chociaż one chyba były w innym jeszcze wzorze. No nie wiem, musicie sobie zobaczyć, bo już nie pamiętam. Także jeszcze o taki sweterek i, i też jest za duży, więc stwierdziłam, że bez sensu jest ten, yy, ten haul. No bo no, Ale pokazałam, może komuś się coś spodoba, no nie wiem, czy będę coś jeszcze zamawiać, muszę to najpierw oddać, nie wiem, czy będę odsyłać, no bo jednak trochę tego jest i paczka nie będzie lekka. Może po prostu przejazdem, chociaż nie mam blisko. Oddam te rzeczy i, i będzie z głowy, no. Chciałam dobrze, a wyszło jak wyszło. I mam cały wór ubrań do oddania. Właściwie ile? Trzy, pięć rzeczy. Pięć rzeczy. No ale jakbym była stacjonarnie, to wtedy sobie może coś innego wezmę. A tymczasem muszę to tutaj schować. I na razie uciekam. Yy, nie wiem, czy już do tej Biedronki, a może jeszcze poskładam sobie pranie i wtedy się gdzieś tam wybiorę, także odezwę się do Was trochę później. Okej, ja się ubrałam. Jak widzicie, mam ten mój szalik i taką ala na włóczy kija <laughs> płaszczyk, tak się śmieję. Tu biorę reklamówkę, bo tutaj mam dla mojej kuzynki coś. I wychodzę z domu. Jeszcze widzę, że paczkomat mnie czeka, bo mam paczki do odebrania. Mam nadzieję, że dotrę do tego Pepco. Szeleści worek. I kupię ten dres. Także wychodzę i do później. Jestem, jestem, wróciłam. Byłam w Pepco, w Biedroneczce i nie mam niestety oczywiście tych dresów welurowych. W drugim Pepco mój kuzyn był i również ich nie ma, także no mam pecha. Ale pokażę Wam, co kupiłam w Biedrze i właśnie w Pepco, parę tam drobiazgów. No i byłam jeszcze w paczkomacie, mam dwie paczki, także za chwilę sobie razem je otworzymy. Więc tu mam swoje małe zakupy z Biedry. Jak widzicie, teraz będę szeleścić. Dwa opakowania chrupek. Ja sobie lubię do filmu pochrupać coś, powiedzmy, zdrowe, zdrowszego od chipsów. Było w promocji, były właściwie produkty Colgate, drugi produkt pięćdziesiąt procent taniej, więc wzięłam sobie dwie pasty, bo szczoteczek trochę mam w zapasie. Opakowanie mini pieczarek do obiadu. Tutaj taką czekoladkę, bo będę robiła paczkę, to to poleci do tej paczki. Jak widzicie, o, paragon. Dwie wody gazowane żywca. E, właściwie to poszłam po to, pochłaniacz wilgoci. E, I od razu wzięłam do niego dwa te woreczki, wkłady tak zwane, więc e, to był <laughs> główny powód zakupów. No i coś na obiad będę robiła. Polędwiczki pokażę Wam zresztą później. No i to wszystko. Tutaj gdzieś jeszcze były naklejki na fajniaki, albo gdzieś mi wypadły. Nie wiem, będę musiała poszukać. Za chwilę Wam pokażę właśnie Pepco, tylko sobie tutaj rozpakuję.
Yy, I pokażę Wam jeszcze poprzednie wkłady, które kupiłam w Biedronce. Takie na yy, wieszaczku ala, jakby takim, które mam, jeden właściwie mam yy, w mojej garderobie i już calutki się zużył. No jak to wiadomo, w nowym domu. O, pewnie słychać, jak mój pies je swoją karmę suchą. <laughs> Bo wróciłam do domu, to ona wtedy, o, patrzcie. No cześć. Tutaj mam właśnie taką szafkę dla pieska. Pokażę Wam może. I tam ma swój taki kącik z miseczkami, taką matę. I wymyśliłam sobie właśnie na Pinterestie, widziałam tą szafkę, taką z, dla psa. Tutaj u góry jest taka, o, i tutaj ma swoje, trochę się tu bałagan widzę zrobił, swoje maty, przekąski, tam trochę do pielęgnacji rzeczy, o, ręcznik i tak dalej. Taką swoją szafkę i dzięki właśnie, oj, dzięki właśnie temu, że miseczki są schowane, to nikt w nie nie wdepnie. No i jest porządek, bo no gdzie tutaj postawić miski tak na widoku? A tutaj fajnie schowane są i nikomu nie przeszkadzają. Także taka szafeczka dla mojego pupila słodkiego, nie? Właśnie sobie będę odpakowywać ten tutaj pochłaniacz i patrzcie, on wygląda w środku tak, więc tutaj się dużo zmieści tego płynu na trzysta pięćdziesiąt mililitrów. I tutaj jest ten worek, więc teraz go wypakuję. O, jest to taka saszetka i ją tutaj trzeba włożyć w ten, w te siteczko. Tutaj jest jeszcze taka nakładka. No i zakręcamy. O, i tak to się prezentuje. Idę to zanieść do garderoby. Postawiłam sobie właśnie tutaj ten mój pochłaniacz, nie, piesku. Jestem tutaj w garderobie i patrzcie, pokażę Wam ten mój poprzedni, który tutaj sobie wisiał na drążku. Zobaczcie, on jest już praktycznie pełen. Tutaj były takie kulki. Czekajcie. O, tutaj były takie kulki w tym, w tej saszetce u góry. No już jest pełno wody. Może przejdę do sypialni. O, tutaj mam lepsze światło dzienne. Także to już się zużyło i pójdzie do wyrzucenia. Pokażę Wam teraz te moje małe zakupy z Pepco i dwie paczuszki, nożyczki już naszykowane. Także może w sumie zaczniemy od tych paczek. Czemu by nie? Jedna jest o taka. Fajna ta folijka. E, paczki są z Allegro. Także zobaczymy zaraz, co się kryje w pierwszej. Będę szeleścić.
I mam tutaj na pierwszy rzut, już widzę reklamę tego sklepu, taką tutaj ładną karteczkę z paragonem przyczepioną. No i mam dwie takie same poszewki w folijkach zapakowane. O, również są wszędzie te ulotki, więc odpakuję jedną i zobaczymy. Ups. O, proszę, to jest ulotka tego sklepu, tak się nazywa. O, światło się odbija. Tutaj macie nazwę. No, wyostrzysz się, słodziaku. Polska marka, ale mi się odbija okno z tyłu. No, jest to już widzę poliester, no ale to są poszewki, także tutaj nawet też jest wszyta metka. Oj, takie zielone ze złotym nadrukiem. Z Pepco nie mogłam ostatnio przyczaić żadnych takich butelkowych, więc mówię, a zamówię sobie na Allegro. Nie były drogie, bo już Wam mówię, trzydzieści trzy osiemdziesiąt za dwie, czyli jedna szesnaście dziewięćdziesiąt plus koszt dostawy i pakowania osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak, bo nie zmieściłam się niestety w Allegro Smart, bo posiadam. Także zapłaciłam dziewięć złotych za dostawę do paczkomatu. Bardzo ładne są. Piękne. Także je za chwilę przyodzieję na moje poduszeczki. I druga przesyłka. Tu, tu, już zamawiałam z tego sklepu. To więc to jest druga dostawa, a mianowicie pewnie nikt się nie zdziwi, co to jest. Tu jest fakturka. E, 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 czterdzieści złotych zapłaciłam. A za co? Za dwa kartony maseczek ochronnych. Takich o. Ja już sto zamawiałam chyba wiosną, czy jakoś tak. Tutaj jest certyfikat. Tak są zapakowane. Także dwa kartoniki maseczek. W jednym opakowaniu jest pięćdziesiąt sztuk, więc mam znowu na zapas. Oj, sto, sto maseczek. Jakże teraz potrzebnych nadal. Także z paczek to wszystko. I teraz przejdziemy do Pepco. Yy, oczywiście standardowo dwie myjki, które bardzo lubimy z mężem. Cena jednej bodajże trzy dziewięć, o, cztery złote. Grosz podrożały. Ale nie, patrzcie to, bo to jest chyba jakaś teraz ta nowa seria Pepco Home, bo jest inna metka. Ta jest za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, ta szara, a ta jest za cztery złote. Taka fioletowa, ładna, taki lila. Także dwie myjki.
Wzięłam taki najzwyklejszy notes, bo jak co chwilę coś trzeba zapisywać, co trzeba dokupić do domu i tak dalej. Mąż tam też sobie robi różne notatki, więc złoty dziewięćdziesiąt dziewięć taki notesik. I już Wam mówię, coś mi tu oko swędzi. Ile tu jest kartek? Jest napisane? Nie. Ja nie widzę, czy jest A sześć, yy, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt karteczek, także taki zwykły notes. No i jeszcze wzięłam sobie taki malutki, żeby zapisywać zakupy, bo ja sobie lubię pisać na kartce, co muszę kupić, albo jak mi się coś skończy, na przykład olej, piszę olej, za parę dni coś tam spojrzę, o, skończył mi się sól na przykład, to sobie tutaj robię listę mm, i wtedy kupuję. dziewięćdziesiąt dziewięć groszy taki notesik, A siedem to jest i trzydzieści karteczek ma w środku, taki lustrzany. Następna rzecz jest to dla zwierząt. No, nigdy nie potrzebowałam, no w sumie kiedyś by się przydało, ale teraz w tym roku, w zeszłym nie potrzebowałam, ale może się przyda, więc do szafki mojego psa powędrują takie y, szczypce na kleszcze, jak to się nazywa dokładnie. Haczyk do usuwania kleszczy, dwie sztuki, to czy dla psa, czy dla kota. W cenie pięć złotych bez grosika. Następna rzecz jest to coś dla mnie, czyli dwupak skarpet za pięć złotych. Może Wam pokażę, jak one wyglądają. Mam tutaj nożyczki. U, ale odstrzeliło mi tu. Yy, wzięłam sobie. Mam takie właściwie na nogach białe w tym momencie, akurat się tak złożyło. I takie czarne. A teraz były szare z takimi paskami. One są wyższe, takie cieplejsze już na jesień, zimę i białe. Jak mówię, teraz mam białe. To są takie właściwie kremowe chyba trochę. No nie, w sumie to chyba biały jest. Yy, z szarymi, a ja mam białe z czarnymi i czarne z białymi paskami. Były jeszcze czarne z brzoskwiniowymi i brzoskwiniowe z czarnymi paskami, ale ja sobie wybrałam te. Yy, no i już powoli zbliżamy się do końca. Jeszcze tutaj mam coś takiego. Są to takie puzzle. Puzzle od dwunastu miesięcy. Jeden taki zestaw cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Chcę dorzucić to właśnie do paczki, którą mam zamiar robić na dniach. Tu taka farma, a tu jak widzicie straż. Robię właśnie paczkę dla mojej kuzynki i dla synka chciałam coś dorzucić. Dla jej synka takie puzzle kupiłam, bo on lubi takie układanki. E, następna rzecz to już na święta. Taka mm, mata, mata właściwie to jako podkładka chyba się nazywa. Nie, no mata stołowa. Taki świąteczny motyw śnieżynki, bardzo mi się spodobała. Kosztowała pięć złotych. Więc mówię, a jest, wezmę, bo ja chciałam mieć coś czerwonego. I ostatnia rzecz, również świąteczna, uwaga.
Miałam nie kupować już z mężem, mamy tyle kubków już, no, ale nie mogłam się oprzeć. Patrzcie, jaki piękny, ze złotą tutaj, złotym uszkiem. Tutaj jest jeden złoty zawodnik. I tu są czarne dwa i tutaj, jak widzieliście, z tyłu są też trzy reniferki, czy tam jelonki. W środku gładki. Kosztował no dyszkę, więc nie był najtańszy jak na Pepco, chociaż chyba te takie ładne, zdobione były tak dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale to jest znowu ta Pepco Home kolekcja, więc tutaj są te okrągłe ceny. Yy, także dycha ten kubek i jest on dosyć spory, bo ma czterysta mililitrów. Ale na święta myślę, że jest piękny. Także co? To już wszystko. Biorę się za obiad, bo jestem już głodna. O, siedem minut już gadam. Także ten vlog pewnie będzie dłuższy, więc uciekam. Jeszcze te poduszeczki zaraz ubiorę i Wam pokażę i lecę robić obiad. Także do potem. Tak się prezentują moje poduszeczki. Wiecie co? Chyba będę musiała te wkłady nowe kupić, bo trochę ta poszewka tak przyduża jest. Trochę już te środki mi się no poniszczyły. Teraz tutaj tak mega zielono się zrobiło. No ale tak to mniej więcej wygląda. Tutaj jeszcze mam tego niedźwiadka, a tu kocyś na wieczór. Nie będę chować, bo i tak pewnie będę używała. Ale tak ten zakątek mm, się tutaj prezentuje na narożniku. Podoba mi się. Oczywiście te welurowe tak dziwnie wyglądają, ale na żywo wygląda to bardzo, bardzo ładnie. A nic, teraz zbieram się za sprzątanie tutaj po nagrywaniu Wam tego Pepco, bo tutaj wszędzie o bałagan. I biorę się za obiadek. O proszę, mój obiadek już gotowy. Polędwiczki z serem. Tutaj się frytki smażą, także niezdrowy obiad. Do tego Coca-Cola i buraczki. Czego chcieć więcej? Fit to ja nie będę nigdy. Także co? Myślę, że już mam dosyć materiału. Poskładam, będzie jakiś vlog, więc już nie będę nic dalej nagrywać. Żegnam się z Wami, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i do następnego. Trzymajcie się, cześć!